Ach, moi drodzy, wybaczcie to e, nagłe cięcie, ale bateria się wyładowała. E, na czym to ja skończyłem w tym materiale w poprzednim filmie? E, chyba odnośnie na trylogii Modern Warfare, prawda? E, chyba tak. E, miałem powiedzieć e, o seriach na, z tej konkretnej paczki. Mm, tudzież bundla, tudzież paka. Słuchajcie, moi drodzy. E, przede wszystkim z Call of Duty Trylogia Modern Warfare i jak sama nazwa wskazuje, jest to trylogia. Będę chciał nagrać, że tak powiem, pełną serię. Mm, pełną serię, ale nie do końca tak, jak część z Was e, by to sobie może nie tyle co myślała, ale nie tak jak większość z Was e, myśli. Otóż, moi drodzy, posiadam zarówno Call of Duty cztery Modern Warfare, jak i Modern Warfare dwa i Modern Warfare trzy osobno. I będą z tych osobnych tytułów również materiały. Również będę prze- będziemy przechodzić kampanię, ale od razu zaznaczam, że trylogię Modern Warfare ben, również zamierzam nagrać. Co to, to znaczy, że ten, ty, te tytuły pojawią się na kanale jeszcze raz, ale w playliście Call of Duty Trylogia Modern Warfare. Oraz też chcę od razu zaznaczyć, że jak będzie, będę nagrywał trylogię, to skupię się tylko i wyłącznie na kampanii. Więc od samego początku do końca przejdziemy Call of Duty cztery Modern Warfare, następnie Call of Duty Modern Warfare dwa i następnie Call of Duty Modern Warfare trzy. Jak będę to oznaczał? Prawdopodobnie nazwę to po prostu w playliście, będzie na, nazwa playlisty tak jak paczka, czyli Call of Duty Trylogia Modern Warfare, ale z oznaczeniem, że jest to cztery na przykład Modern Warfare, następnie Modern Warfare dwa, potem czy też na przykład Call of Duty T M W, to tr-, e, będziecie też, mam nadzieję, wiedzieli, albo po prostu napiszę Call of Duty Trylogia M W, e, i po pro-, potem po prostu będziemy jechać. Tak więc w momencie, jak tylko zakończymy na przykład cztery Modern Warfare, to następnie będzie, pojawi się Modern Warfare dwa, jak, a i potem, e, Modern Warfare trzy. Nawet jeśli przy jednym posiedzeniu nie uda mi się tego sk-, e, przy na-, nag-, posiedzeniu nagrywania, tak? E, zakończę na przykład jed-, jedną misję, przypuśćmy, e, tak w kolejnym materiale na przykład rozpoczniemy już Modern Warfare dwa. Tak więc, e, będzie to wyglądało. No i cóż, e, to by było na tyle. Wybaczcie, e, za tą przerwę, która wynosiła około trzy godziny i dwadzieścia minut dokładnie. E, dzisiaj w dniu, kiedy to nagrywam, jest godzina w tej chwili osiemnasta dwadzieścia dziewięć. Jest to środa, trzydziestego marca. Tak, moi drodzy, trzydziestego marca, a ja dalej nagrywam. Trochę tych materiałów zresztą już jest, tak więc, mm, moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że uda mi się jak najwięcej materiałów nagrać, chociaż widzę, że zostało mi niecałe cztery gigabajty miejsca, a później przesyłanie. Uff, tylko pytanie, czy ja te wszystkie materiały, które mam nagrane i które nagram, prześlę wszystkie w kwietniu. Tego nie wiem. Ale jedno jest pewne, materiał z trzydziestego marca pojawi się trzydziestego pierwszego marca. Znaczy się dla Was już się pojawił, a dla mnie się pojawi, bo muszę go najpierw przesłać. Wiecie, o co chodzi. Dzięki serdeczne, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa.